Radio Maryja nie tylko jest potrzebne dzisiaj, ale jest konieczne. Dlatego, że ja mam w tej chwili 48 lat. Pamiętam dokładnie czasy Gomułki, znaczy mniej dokładnie, potem Gierka. Znam historię współczesną Polski i Kościół zawsze w tej współczesnej historii był dyskryminowany. Moja mama, kiedy miałem 8 lat i poszedłem do komunii, została wyrzucona z pracy. Można powiedzieć, że nasza rodzina cierpiała za wiarę. I w momencie, kiedy Polska stała się krajem wolnym, przechodziła transformację z tego komunizmu, w cudzysłowie, bo też nie wiadomo, w czym myśmy żyli, do demokracji, do kraju o wyższym statusie społecznym i ekonomicznym, wszyscy ludzie mają prawo tworzyć swoje radio, swoją telewizję, ludzie różnych wyznań, różnych kultur. Jeżeli w naszym kraju w 2010 roku może istnieć meczet, to dlaczego ma nie być Radia Maryja? Tego nie rozumiem. Czy ktoś słucha, czy nie słucha, czy się zgadza z konwencją, z polityką, z wyznaniem, to jest jego prywatna sprawa. Ale jeżeli jest grupa słuchaczy, która chce tego radia, jest grupa zapaleńców, którzy to radio tworzą, to niechże oni sobie to radio robią. Nie wolno im przeszkadzać. Zawsze mamy pilota i możemy przełączyć na inny program. To jest właśnie wolny wybór dany nam z góry i wywalczony przez moich rodziców, przeze mnie to może mniej, ale żyjemy tu i teraz i dajmy spokój już temu radiu, niech ono sobie będzie. A jeżeli będzie, nie wiem, tak jak niektórzy zarzucają, przekraczać granice dobrego smaku czy prawa, to po to jest prawo, po to są sądy i wszystko, że zawsze można tych praw dochodzić. Bądźmy wolni w środku, a nie tylko na zewnątrz. No samo przez się ja rozumiem to wszystko w ten sposób, że radio jest potrzebne, no skoro jest, bo gdyby nie było potrzebne, no to by umarło taką naturalną śmiercią. Ja już przeżywałem w tak zwane śmierci różnych tygodników, miesięczników branżowych, że po prostu branże znikały i znikały tytuły. A jeżeli tytuł jest i są słuchacze, no to z tego to radio się utrzymuje, prawda? Znaczy, że no musi być, po prostu.